Wyobraź sobie miejsce tak tajemnicze, że przez wieki było całkowicie poza zasięgiem człowieka. Miejsce, w którym lód liczy tysiące lat, a jego powierzchnia kryje sekrety mogące wstrząsnąć naszą cywilizacją. Teraz pomyśl o tym, że naukowcy odkryli tam coś, czego nikt wcześniej się nie spodziewał. Coś, co przeczy wszystkiemu, co do tej pory wiedzieliśmy o naszej planecie i naszym pochodzeniu. Dziś zabiorę cię w podróż do najbardziej odludnego zakątka Ziemi, pod lody Antarktydy. I pokażę ci odkrycie, które może zmienić absolutnie wszystko. Ale ostrzegam, to, co zaraz usłyszysz, nie jest dla ludzi o słabych nerwach. Co naprawdę ukrywa Antarktyda? Czy to rzeczywiście tylko lód i skały, czy może coś o wiele bardziej niepokojącego? Nie odchodź teraz, bo to, co zaraz poznasz, to nie są zwykłe legendy. To raporty, zdjęcia i badania naukowe, które zaskoczyły samych odkrywców. Antarktyda, najzimniejszy, najbardziej nieprzyjazny kontynent na naszej planecie, wieczna zmarzlina, wiatry dochodzące do trzystu kilometrów na godzinę i temperatury spadające poniżej minus osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Mimo to to miejsce fascynuje naukowców, podróżników i ludzi poszukujących zakazanej wiedzy. Niektórzy mówią, że Antarktyda to ostatnia granica, miejsce, w którym przeszłość spotyka się z przyszłością. Wszystko zaczęło się od zdjęć satelitarnych. W dwa tysiące szesnastym roku NASA opublikowała dane, które zaskoczyły geologów na całym świecie. Pod lodem Antarktydy, cztery kilometry poniżej powierzchni, widać regularne struktury, które zupełnie nie przypominają naturalnych formacji. Niektórzy badacze twierdzili, to mogą być starożytne miasta pozostałości po cywilizacjach sprzed epoki lodowcowej. Inni mówili o bazach obcych, ukrytych głęboko przed naszym wzrokiem. Oficjalne wyjaśnienia były jednak inne. Według naukowców to jedynie anomalie geologiczne. Ale czy to wystarcza, by wyjaśnić to, co odkryto później? Pod lodami Antarktydy znajduje się setki jezior, odciętych od świata przez miliony lat. Największe z nich, jezioro Wostok, ma aż dwieście pięćdziesiąt kilometrów długości i jest głębokie na ponad kilometr. To nie są zwykłe zbiorniki wodne, w ich głębinach panuje ciśnienie większe niż na dnie rowu mariańskiego. A mimo to w tych ekstremalnych warunkach naukowcy odkryli ślady życia, bakterie i mikroorganizmy, które przetrwały w izolacji przez tysiące, a może i miliony lat. Jak to w ogóle możliwe? Czy te mikroby to relikty pradawnej epoki, czy może coś znacznie bardziej tajemniczego?
W dwa tysiące dwunastym roku rosyjski zespół badawczy wwiercił się w pokrywę lodową jeziora Wostok. To był moment, który zmienił wszystko. Zamiast zwykłej wody znaleźli próbki zawierające nieznane formy życia. Formy, których D N A nie pasuje do żadnych znanych organizmów na Ziemi. Niektórzy naukowcy nazwali to największym odkryciem biologicznym dwudziestego pierwszego wieku. Ale czy to tylko nieznane bakterie? Czy może coś jeszcze? To pytanie zaniepokoiło nie tylko biologów. Część badaczy twierdzi, że te organizmy mogą być pozostałością życia z innego świata. Dlaczego tak uważają? Bo ich struktura genetyczna jest tak odmienna, że przeczy wszystkiemu, co wiemy o ewolucji życia na Ziemi. A co, jeśli to dowód na panspermię? Teorię mówiącą, że życie przybyło tu z kosmosu? A może to sygnał, że Ziemia miała wcześniej zupełnie inną historię? Historię, którą ktoś celowo ukrył? Ale to jeszcze nie wszystko. W ostatnich latach naukowcy zauważyli coś naprawdę dziwnego. Pod lodami Antarktydy zidentyfikowano gorące źródła geotermalne, których temperatury przekraczają sto stopni Celsjusza. Te komory cieplne mogą być idealnym środowiskiem dla organizmów, które nie potrzebują światła i właśnie w tych miejscach pojawiają się dziwne sygnały. Niektóre ekspedycje mówiły o nieznanych dźwiękach dochodzących spod lodu. Głuche pomruki, wibracje, jakby coś tam żyło i czekało. Ale to, co odkryto w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, zaskoczyło nawet najbardziej sceptycznych naukowców. Zespół z Uniwersytetu w Houston opublikował dane radarowe, które wskazywały na istnienie regularnych struktur pod lodem. Prostokątne formacje, zbyt idealne, by mogły być dziełem natury. Niektóre przypominały ogromne korytarze, inne kopuły o średnicy setek metrów. Czy to dowód na zaginioną cywilizację, a może, jak mówią niektórzy, ślad technologii nie z tego świata? Nie mogło zabraknąć teorii spiskowych. Część badaczy sugeruje, że władze doskonale wiedzą, co naprawdę kryje Antarktyda. Dlaczego tak trudno uzyskać pozwolenie na badania w tych regionach? Dlaczego niektóre ekspedycje po prostu znikają bez śladu? I dlaczego satelity wojskowe śledzą każdy ruch naukowców? To wszystko buduje obraz miejsca, które nie jest zwykłym kontynentem, ale może być kluczem do naszej przeszłości. Co ciekawe, Antarktyda pojawia się w starożytnych mapach, takich jak mapa Piri Reisa z szesnastego wieku. Ta mapa pokazuje kontynent bez lodu, jakby ktoś kiedyś znał Antarktydę, zanim pokryła ją czapa lodowa. Czy to możliwe, że ludzie tysiące lat temu dotarli tam i zostawili ślady swojej cywilizacji? A może to dowód, że na Ziemi istniały zaawansowane kultury, które zniknęły w mrokach dziejów?
Niektórzy naukowcy mówią o presji, jaką wywierają rządy i organizacje międzynarodowe. Raporty są cenzurowane, badania wstrzymywane, ale przecieki pojawiają się mimo wszystko i to, co trafia do mediów alternatywnych, budzi grozę. Opowieści o artefaktach sprzed milionów lat, o strukturach, które nie przypominają niczego, co znamy, i o formach życia, które wydają się być bardziej inteligentne, niż chcielibyśmy wierzyć. Niektórzy sugerują, że Antarktyda to nie tylko miejsce na Ziemi, ale brama. Brama do innego wymiaru, ciepłe źródła, dziwne pola magnetyczne, anomalie grawitacyjne. To wszystko pasuje do teorii, że tam znajduje się coś, co otwiera przejście do innego świata. Brzmi to jak science fiction? Być może, ale czy naukowcy odważą się zignorować tak niezwykłe zjawiska? W ostatnich latach, gdy dostęp do technologii obrazowania głębinowego stał się łatwiejszy, coraz więcej niezależnych grup naukowych i prywatnych ekspedycji próbowało zbliżyć się do stref zakazanych Antarktydy. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku miały miejsce trzy szczególnie interesujące wyprawy, które dotarły do obszarów wcześniej uznawanych za niedostępne. Pierwsza, organizowana przez międzynarodowy zespół pod kierownictwem profesora Thomasa Rieda, zbadała tak zwaną strefę głębokiego cienia, rejon, w którym regularnie odnotowywano anomalie magnetyczne. Tam zarejestrowano dźwięki o częstotliwości niepasującej do znanych naturalnych źródeł. Pulsacyjne, regularne impulsy, których rytm przypominał bijące serce. Dźwięki te dochodziły z wnętrza podziemnej struktury o długości ponad dwóch kilometrów, mającej kształt wygiętego cylindra. Reed określił to znalezisko jako fenomen pozaziemski lub nieznaną technologię starożytną. Jego raport został jednak usunięty z oficjalnych baz danych już po tygodniu. Druga wyprawa, finansowana przez prywatną fundację z Norwegii, ujawniła nagrania pokazujące niezwykle geometryczne formacje skalne, przypominające ściany pokryte glifami i symbolami. Symbole te nie przypominały żadnego znanego pisma, ale wykazywały powtarzalność i logiczny układ, co sugeruje intencjonalne zapisywanie informacji. Niektóre wzory, zdaniem lingwistów, mogą przedstawiać trajektorię gwiazd lub mapy konstelacji. Czy to możliwe, że to przesłanie od innej cywilizacji? Trzecia ekspedycja, kierowana przez niezależnego badacza i byłego członka marynarki wojennej U S A, miała najbardziej dramatyczny przebieg. Zespół zdołał przebić się przez lodowiec w pobliżu gór transantarktycznych, gdzie według starych relacji niemieccy naukowcy mieli zakładać tajne bazy w latach czterdziestych. W dokumentacji pojawiły się zapisy o strukturach przypominających podziemne hale oraz metalicznych elementach o właściwościach nieznanych materiałom ziemskim. Zespół został jednak zmuszony do przerwania misji, rzekomo z powodu gwałtownego pogorszenia warunków pogodowych.
Ale pojawiły się także plotki, że zostali odwiedzeni przez niezidentyfikowaną jednostkę wojskową, która przejęła ich sprzęt. Co ciekawe, wszystkie te trzy ekspedycje łączy jedno – nagłe przerwanie badań w kluczowym momencie i cenzura ich raportów w oficjalnych kanałach. Dlaczego? Jeśli te relacje są choć w części prawdziwe, musimy zadać sobie kilka bardzo poważnych pytań. Czy Antarktyda rzeczywiście jest niezamieszkaną krainą lodu, czy może raczej przykrywką dla czegoś znacznie większego, co znajduje się pod warstwami lodu? Nieznane życie, starożytna cywilizacja, czy może ślady ingerencji z zewnątrz? I najważniejsze, dlaczego tak bardzo starają się, byśmy nie poznali prawdy? Czy chodzi o ochronę ludzkości przed czymś, na co nie jesteśmy jeszcze gotowi? A może wręcz przeciwnie, ukrycie wiedzy, która może obudzić ludzi, zburzyć dotychczasowy porządek, podważyć religię, naukę, historię? Niektórzy mówią wprost, to nie lód nas dzieli od prawdy, ale strach. Strach elit, że pewnego dnia ktoś przebije się przez tę warstwę kłamstw. Antarktyda, milczący świadek pradawnych czasów, przez tysiąclecia skrywała tajemnice, których wciąż nie rozumiemy. Ale teraz lód pęka, dosłownie i metaforycznie. To, co tam odnajdujemy, nie pasuje do znanego nam świata. Nie pasuje do historii, którą nam opowiadano. Nie pasuje do świata, w którym człowiek jest jedynym twórcą cywilizacji. Może to dopiero początek, może prawda o naszym pochodzeniu leży głęboko pod lodem. I może nie będziemy musieli czekać kolejnych tysięcy lat, by ją odkryć, ale pytanie brzmi, czy jesteśmy na to gotowi? Zostaw swój komentarz. Co twoim zdaniem skrywa Antarktyda? Czy to starożytna cywilizacja, obca technologia? A może coś jeszcze bardziej niepokojącego? Chcesz, żebym zagłębił się w któryś z tych wątków? Daj znać. Pamiętaj, każda tajemnica ma swój początek, ale tylko od nas zależy, czy poznamy jej zakończenie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i pamiętaj, świat nie jest tym, czym się wydaje.